Dzień dobry wszystkim, pozdrawiam serdecznie z punktu szczepień, bo oficjalnie dzisiaj zakończyłem ostatnie szczepione, szczepienie yy, przeciwko meningokokom. Yy, mam taki żółty paszporcik z wszystkimi możliwymi szczepieniami, których mam osiem, więc yy, przez ostatni miesiąc mnie kuli i kuli, ale dzięki temu lecąc na Madagaskar mogę być pewny, że yy, no na tyle, na ile można być pewnym, że jak coś diabnie, to wiadomo, trzeba iść do szpitala, ale generalnie lecę bardziej pewny, że, że pod względem medycznym jestem bezpieczny i wszystkie możliwe szczepionki, a nawet jedna dodatkowo ponad miarę to, to mam, więc ten punkt na Ligocie polecam bardzo, dam link do miejsca, bo i pan doktor obeznany, no teraz gdzieś do Ameryki Południowej leci, wcześniej w Kambodży był, więc naprawdę jeśli chodzi o profesjonalne podejście, no to najwyższa półka. No i warto, przeciwko COVID byłem pierwszym sceptykiem, no ale teraz na Madagaskar, no to w sumie jestem najbardziej chyba zaszczepioną osobą w rodzinie, więc w nocy nie świecę, jest dobrze, też się czuję ok z tymi szczepionkami, więc nic się nie dzieje. Pozdrawiam serdecznie i jakby ktoś chciał taką żółtą książeczkę oprócz paszportu czerwonego i prawa jazdy czy dowodu posiadać, to kto pyta nie błądzi, można zadawać, wszystko wyjaśnię, bo nie jest to w sumie skomplikowany proces. Tak, pozdrawiam.